ZMORA. ZMORA pana Roberta Małeckiego. Jak czytelnicy zauważyli, zapewne, pan Robert podbija ostatnio nasz rynek rewelacyjnie. Kolejna jego powieść, thriller psychologiczny, podbiła według mnie większość zagorzałych czytelników właśnie takiego gatunku. ZMORA jest opowieścią o młodych ludziach, w sumie o dzieciach, którzy przeżyli straszną traumę w wieku 7-8 lat. Bohaterką naszą jest Kama, teraz już prawie 40-letnia kobieta, która no niestety musiała ze stolicy wielkiego świata wrócić z podkulonym ogonem do swojego rodzinnego miasta, Torunia. W Toruniu są skrywane tajemnice, które sprzed lat miały uwarunkowanie na życie Kamy i towarzyszyły jej cały czas z tyłu głowy. Kama teraz jest dziennikarką, no niestety nie powiodło się jej i przydarza się taka sytuacja, że pewien pan odzywa się do niej za pośrednictwem tam jej znajomych, aby nakręcić serial bodajże na Netflixie, właśnie o zaginięciu tajemniczego rudego chłopczyka. Okazuje się, że Kama była jedną, jedyną osobą, która widziała chłopczyka Piotrka ostatni raz. Powieść jest na tyle mroczna, bo pokazuje tutaj nam skrywane sekrety sprzed lat i nie tylko Kamy, jak i jej traumę i jej ojca. Ojca niegdyś milicjanta, który prowadził sprawę zaginięcia malutkiego, rudego chłopca. W powieść wkradają się historie z życia Kamy, które próbuje przez całe życie wyciągnąć od ojca. Śmierć jej matki. Kama jest wychowywana sama przez ojca przez całe życie. Ojciec jest ogólnie dobrym ojcem, ale jednak brakuje jej matki przez całe życie. Możemy powiedzieć, że powieść wbija fotel, ponieważ pan Małecki jest strasznie drobiazgowy. Jest tak drobiazgowy, w pewnym momencie jest to aż za bardzo drobiazgowe, ale odwraca w tym czytelnika. Tutaj na przykład przytoczę mniej więcej cytat. Odkładam pudełko, myję ręce, okruszki strzepuję, myję kubek, odkładam ten kubek. Właśnie takie maluteńkie drobiazgi odrywają nas od wkręcenia się w tą opowieść I w tym momencie, jak my to czytamy, wczytujemy się i czytamy, co będzie dalej, co będzie dalej, co z tą Kamą, co z tą Kamą, co z tym komisarzem, czy on to odkryje, czy nie. Pan Robert Małecki jest świetny w tym, co robi. I dobrze wiedział, pisząc te drobiazgi. Jeżeli ktoś by mi dał jakąkolwiek książkę bez tytułu, bez autora na okładce i bym przeczytała parę zdań, jestem pewna, że trafię w dziesiątkę, mówiąc, że to jest Robert Małecki. Książka skrywa w sobie kłamstwa, kłamstwa przed lat, które ma uwarunkowania na nasze dzisiejsze życie. Przypomnijcie sobie, jakie rzeczy w was były, jak byliście mali. O czym tak naprawdę pamiętacie? Co miało w tym mniemaniu, że staliście się takimi osobami, jakimi jesteście? Kama jest osobą kruchą. Dlaczego jest osobą kruchą? Dlatego, że zawsze stała za nogami swojego ojca, trzymając go za rękę i wciskając mu żyły w dłoń. Dlatego się właśnie taka stała. Miała swojego obrońcę. Jak dorosła, musiała radzić sobie sama. Niby super przebojowa dziennikarka musi być twarda. O nie. Siedziała w domu i była sama. Może jakby miała wsparcie swojej matce albo znałaby prawdę o swojej matce, kim ona tak naprawdę była, byłaby inną osobą. Tak jak wspominałam wcześniej, wbija w fotel. I powiem Wam z ręką na sercu, podziwiam, polecam. Przeczytajcie to koniecznie. Dziękuję bardzo.